Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zmienić rozmiar zdjęcia za pomocą telefonu. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić rozmiar zdjęcia, jego szerokość bądź wysokość lub tak zwaną jego wagę, czyli to, ile pamięci zajmuje dane zdjęcie, musimy przede wszystkim uruchomić przeglądarkę internetową w telefonie i przejść na stronę, którą widzicie w tym momencie. Link do tej strony znajdziecie w opisie tego filmu. Następnie wybieramy zakładkę Zmień rozmiar obrazu. Teraz wybieramy belkę Wybierz obrazy, dzięki czemu przeszliśmy do galerii telefonu. Teraz należy wybrać zdjęcie, którego rozmiar będziemy zmieniać, więc zaznaczamy dane zdjęcie i zatwierdzamy, tak żeby załadowało nam się na naszą stronę. Więc zdjęcie mamy już załadowane. Następnie klikamy ikonę koła zębatego po prawej stronie naszego zdjęcia i na tym widoku możemy określić tutaj, ustalić ręcznie szerokość oraz wysokość naszego zdjęcia. Możemy też ustalić, czy mamy mieć zachowane proporcje tego zdjęcia po tej zmianie, czy też nie. Więc tutaj ustalacie sobie ręcznie po prostu szerokość i wysokość, którą potrzebujecie. Możemy też zmienić rozmiar zdjęcia procentowo, więc klikamy drugą zakładkę procentowo i tutaj określamy tylko, o ile procent mamy zmniejszyć rozmiar naszego zdjęcia. dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt procent bądź siedemdziesiąt pięć procent. A więc wybieramy procentowe pomniejszenie naszego zdjęcia. Załóżmy, że to będzie pięćdziesiąt procent. I teraz, aby zmienić rozmiar naszego zdjęcia, klikamy belkę poniżej Zmień rozmiar. Trwa zmiana obrazu. Nasze zdjęcie zostało zmienione. Za chwilę automatycznie zostanie pobrane do pamięci telefonu. Tak, mamy już komunikat, że plik został pobrany. Teraz, aby otworzyć, zobaczyć nasze nowe zdjęcie, klikamy Otwórz. Załadowało nam się zdjęcie. Na górze ekranu mamy nad zdjęciem jeszcze informację, jaki wymiar ma nowe zdjęcie, tysiąc dwieście dwadzieścia cztery na tysiąc sześćset trzydzieści dwa, więc zostało pomniejszone o pięćdziesiąt procent. Więc w ten sposób zmieniamy rozmiar zdjęcia za pomocą telefonu. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!